Każdy chce zarobić milion, ale większość nawet nie odkłada dziesięciu złotych. Fakt pierwszy. Znasz to uczucie, kiedy mówisz, to tylko kawa za siedemnaście złotych? A potem dziwisz się, że konto wygląda jak pustynia po weekendzie? To właśnie tu zaczyna się efekt kuli śnieżnej. Jeśli codziennie zamiast tej modnej latte wrzucisz do inwestycji te siedemnaście złotych, po roku masz ponad sześć tysięcy złotych. Po dziesięciu latach mały urlop w Hiszpanii. Po dwudziestu kawałek mieszkania. Sekret bogatych ludzi nie polega na tym, że zarabiają więcej. Oni po prostu nie wydają wszystkiego, co mają, bo każda kawa, której nie wypijesz dziś, może być twoim kapitałem jutra, a smak zwycięstwa jest o wiele lepszy niż smak mlecznej pianki. Fakt drugi. Wyobraź sobie, że każdego miesiąca odkładasz tylko dwadzieścia procent swojej pensji. Brzmi nudno? Może. Ale właśnie to nudne buduje wolność. Efekt kuli śnieżnej działa tak. Pierwsze sto złotych zarabia ci pięć złotych, potem te pięć zarabia kolejne pięćdziesiąt groszy. I nagle masz maszynę do drukowania pieniędzy, która nie wymaga nadgodzin. Albert Einstein nazwał procent składany ósmym cudem świata. I miał rację. Tylko większość ludzi woli cud w postaci nowego telefonu. Jeśli więc chcesz, żeby pieniądze zaczęły pracować dla ciebie, przestań traktować oszczędzanie jak karę. To nie kara. To bilet w jedną stronę. Do świata, gdzie nie martwisz się o rachunki. Fakt trzeci. Większość ludzi mówi, nie mam z czego odkładać. Ale prawda jest taka, że zawsze znajdzie się kilka złotych, które można uratować przed własnym impulsem. Wystarczy zmienić sposób myślenia. Zamiast mówić nie stać mnie na oszczędzanie, spróbuj nie stać mnie na brak oszczędzania. Wyobraź sobie, że odkładasz dziesięć złotych dziennie, czyli mniej niż kosztuje pizza z dostawą. Po roku masz trzy tysiące sześćset pięćdziesiąt złotych. Po pięciu latach osiemnaście tysięcy. A jeśli wrzucisz to na konto oszczędnościowe albo prostą inwestycję, pieniądze same zaczną rodzić pieniądze. Bo w finansach działa ta sama zasada co w życiu. Małe rzeczy robią wielką różnicę, tylko że zamiast rośliny podlewasz własną przyszłość. I nie potrzebujesz do tego magistra z ekonomii. Wystarczy konsekwencja i kubek wody dziennie. Fakt czwarty. Znasz ten moment, gdy mówisz kupuję, bo była promocja? To właśnie finansowa pułapka numer jeden. Sklepy nie sprzedają taniej, one uczą cię wydawać szybciej. Kupując coś, bo okazja, dajesz sobie iluzję oszczędzania, a w rzeczywistości karmisz cudzy portfel. Jeśli naprawdę chcesz mieć więcej pieniędzy, naucz się mówić na szaś, nie przecenom, które nie są potrzebą, tylko pokusą. Przemyśl, gdybyś zamiast promocyjnej bluzy za sto pięćdziesiąt złotych zainwestował te pieniądze. Po kilku latach miałbyś ponad dwieście. A ile masz dziś z tej bluzy? Pewnie plamę po kawie i zero satysfakcji. Oszczędzanie nie polega na odmawianiu sobie wszystkiego. Polega na tym, by wydawać świadomie, bo każda decyzja zakupowa to głos oddany na twoją przyszłość. Albo przeciwko niej.
Fakt piąty. Największy błąd ludzi z pieniędzmi? Czekają na lepszy moment. Na podwyżkę, na wakacje, na nowy rok. A tymczasem to, co najtrudniejsze w budowaniu majątku, to nie inwestowanie, tylko zaczęcie. Każda złotówka, którą odłożysz dziś, jest jak pierwszy płatek śniegu w kuli, która zaczyna się toczyć. Nie musisz mieć milionów, by inwestować. Zacznij od małych kroków. pięćdziesiąt złotych miesięcznie w fundusz, akcje, cokolwiek. Po roku nie zauważysz tych pięćdziesięciu, ale zauważysz efekt. Najbogatsi ludzie świata nie zaczynali od fortun, zaczynali od decyzji, bo pieniądze mają jedną zasadę. Kochają ruch. Im szybciej zaczniesz je poruszać, tym szybciej zaczną poruszać twoje życie. Więc zamiast mówić poczekam, zrób to dziś, bo nic się nie zmieni, jeśli ty się nie ruszysz. Fakt szósty. Ludzie często myślą, że żeby inwestować, trzeba mieć fortunę. Tymczasem to nie pieniądze robią inwestora. To inwestor robi pieniądze. Najlepsi zaczynali od kwot tak małych, że inni się z nich śmiali. Wyobraź sobie, że odkładasz pięćdziesiąt złotych miesięcznie na fundusz indeksowy. Po roku masz sześćset złotych. Brzmi banalnie, prawda? Ale jeśli robisz to przez dwadzieścia lat, ta suma dzięki procentowi składanemu może urosnąć do ponad dwudziestu tysięcy złotych. A jeśli zwiększysz wpłatę, kula śnieżna rośnie jeszcze szybciej. Właśnie na tym polega magia systematyczności. Nie na skoku, ale na kroku. W finansach nie wygrywa ten, kto biega sprintem, tylko ten, kto codziennie idzie w tym samym kierunku. Bo bogactwo to nie punkt na mapie. To marsz, który zaczyna się od pierwszej małej decyzji. Fakt siódmy. Największy mit o pieniądzach? Że trzeba więcej zarabiać. Większość ludzi nie potrzebuje większej wypłaty, tylko mniejszej ilości dziur w budżecie. Jeśli zarabiasz trzy tysiące złotych, a wydajesz dwa tysiące dziewięćset, jesteś biedniejszy niż ten, kto zarabia dwa tysiące i wydaje tysiąc pięćset. Sekret nie leży w tym, ile wpływa, tylko ile zostaje. I właśnie to, ile zostaje, buduje twoją wolność. Pomyśl o pieniądzach jak o wodzie w wannie. Jeśli ciągle odkręcasz kurek, ale korek jest wyjęty, nie pomoże ci nawet ocean. Dopiero kiedy zatkasz odpływ, czyli nauczysz się kontrolować wydatki, możesz naprawdę się zanurzyć. Finansowa niezależność nie wymaga geniuszu. Wymaga zamknięcia portfela wtedy, gdy kusi cię, by go otworzyć. Fakt ósmy. Każdy zna kogoś, kto nie ufa bankom. Trzyma pieniądze w słoiku, pod materacem albo w bezpiecznej skarpecie. Problem w tym, że ta skarpeta nie zna pojęcia procentu składanego. Bank zna. I choć nikt nie lubi inflacji, to właśnie ona zjada wartość pieniędzy, które stoją w miejscu.
Zostaw tysiąc złotych w słoiku na dziesięć lat, a za dekadę kupisz za nie o połowę mniej. Zainwestuj ten sam tysiąc w fundusz lub lokatę, a może przynieść ci dwa razy więcej. To nie magia, to matematyka, tylko ta, której większość ludzi unika, bo łatwiej ufać skarpecie niż kalkulatorowi. Ale prawda jest prosta. Pieniądz, który nie pracuje, umiera z nudów, a pieniądz, który krąży, rozmnaża się szybciej niż plotka w małym miasteczku. Fakt dziewiąty. Większość ludzi myśli, że inwestowanie to czarna magia dla geniuszy z Wall Street. Tymczasem prawdziwe bogactwo zaczyna się od ciekawości. Wystarczy, że raz na tydzień poświęcisz godzinę, by poczytać o tym, jak działa giełda, co to są fundusze indeksowe, albo dlaczego procent składany to twój najlepszy przyjaciel. Ta jedna godzina tygodniowo to zaledwie cztery godziny w miesiącu. Mniej niż spędzasz w kolejce po kawę. A z czasem ta wiedza zaczyna zarabiać za ciebie, bo inwestowanie to nie hazard, to edukacja, która płaci dywidendy. Ktoś kiedyś powiedział, że jeśli nie nauczysz się, jak pieniądze pracują, będziesz pracować dla tych, którzy to zrobili. I to jest prawda, która nigdy się nie dewaluuje. Nawet jeśli zaczynasz od stu złotych, zacznij, bo wiedza to jedyna inwestycja, której nie zabierze ci żadna inflacja. Fakt dziesiąty. Większość ludzi chce mieć więcej pieniędzy, ale boi się słowa budżet. Kojarzy się z ograniczeniem, zakazem, czymś, co zabija spontaniczność. A tymczasem budżet to nie kajdany, to mapa. Pokazuje ci, gdzie naprawdę idą twoje pieniądze. Zrób prosty eksperyment. Przez trzydzieści dni zapisuj każdy wydatek, nawet drobne przekąski i bilety. Po miesiącu zobaczysz, że wydajesz na głupoty więcej niż na własne marzenia. Kiedy nauczysz się kontrolować przepływy, zrozumiesz, że budżet to nie zakaz wydawania, tylko plan, który mówi: nie musisz rezygnować z życia, po prostu kupuj mądrzej. Finansowa wolność nie zaczyna się od podwyżki, tylko od kartki papieru i długopisu, bo nie możesz kierować statkiem, jeśli nie wiesz, gdzie ucieka woda. Fakt jedenasty. Pieniądze mają osobowość. Jeśli je szanujesz, wracają. Jeśli je ignorujesz, uciekają. Ludzie, którzy traktują swoje finanse z uwagą, mają wrażenie, że zawsze im się udaje. Ale to nie szczęście, to nawyk. Kiedy raz w tygodniu przeglądasz konto, planujesz wydatki i kontrolujesz długi, wysyłasz pieniądzom jasny komunikat. Wiem, gdzie jesteście i mam nad wami kontrolę. Wtedy zaczynają się zachowywać jak dobrze wychowane dzieci. Nie uciekają, nie psocą i rosną spokojnie. To nie magia, to dyscyplina w przebraniu. Wystarczy pół godziny tygodniowo, by mieć spokój finansowy, który inni próbują kupić za tysiące złotych. Bo w finansach, tak jak w życiu, działa prosta zasada. Kto pilnuje porządku, ten śpi spokojnie.
Fakt dwunasty. Wyobraź sobie, że codziennie płacisz sobie samemu. Nie bankowi, nie sklepom, nie Netflixowi, sobie. To właśnie jest filozofia najpierw zapłać sobie. Z każdej wypłaty odłóż dziesięć procent, zanim wydasz cokolwiek. Nie po, nie jak zostanie, tylko natychmiast. Ta jedna zasada zbudowała fortuny tysięcy ludzi. Bo prawda jest brutalna. Jeśli nie odłożysz od razu, nie odłożysz nigdy. Zawsze znajdzie się rachunek, zachcianka albo promocja, która nie mogła czekać. Ale gdy zaczniesz płacić sobie, coś się zmienia. Zaczynasz czuć kontrolę. Z małych kwot rodzi się nawyk, z nawyku kapitał, a z kapitału spokój. Po roku masz fundusz bezpieczeństwa, po pięciu latach własny kapitał inwestycyjny. Bo największym błędem finansowym nie jest brak pieniędzy. To brak decyzji, by wreszcie potraktować siebie jak najważniejszy rachunek miesiąca. Fakt trzynasty. Znasz ten moment, kiedy mówisz: nie mam szczęścia do pieniędzy? Prawda jest taka, że szczęście nie ma z tym nic wspólnego. Pieniądze nie lubią losowości. One kochają rutynę. Jeśli co miesiąc automatycznie odkładasz stałą kwotę, nawet małą, twoje finanse zaczynają się układać jak puzzle. To dlatego ludzie, którzy mają automatyczne przelewy na konto oszczędnościowe, są spokojniejsi. Nie dlatego, że zarabiają więcej, tylko dlatego, że nie muszą się nad tym zastanawiać. System działa za nich. Kiedy pieniądze znikają z konta, zanim zdążysz je wydać, nie czujesz straty, czujesz ulgę. Bo oszczędzanie to nie emocja, to procedura. Największy luksus finansowy to nie nowy samochód. To spokój, który przychodzi z powtarzalności. Bo fortuna nie lubi chaosu. Ona uwielbia system. Fakt czternasty. Każdy zna kogoś, kto zainwestuje, jak będzie więcej pieniędzy. Problem w tym, że ten moment nigdy nie nadchodzi. Inwestowanie nie zaczyna się od dużych kwot, tylko od odwagi. Weź sto złotych i kup akcje, obligacje, cokolwiek. Nie po to, żeby się wzbogacić, tylko żeby nauczyć się emocji, które temu towarzyszą. Zrozumiesz, że rynek to nie kasyno, tylko test cierpliwości. Zobaczysz, jak reagujesz, gdy coś spada i jak się czujesz, gdy rośnie. Tego nie nauczy ci żadna książka, tylko doświadczenie. I właśnie dlatego milionerzy inwestują nie dlatego, że mogą, tylko dlatego, że zaczęli wtedy, gdy nie mogli. Bo każda mała inwestycja jest jak pierwszy trening. Nie zbudujesz mięśni finansowych, jeśli nigdy nie podniesiesz nawet drobnych. Fakt piętnasty. Kiedyś ludzie liczyli pieniądze. Dziś pieniądze liczą ludzi. Karty, aplikacje, płatności zbliżeniowe. Wszystko jest tak wygodne, że przestaliśmy czuć, że wydajemy. Dlatego najmądrzejszym krokiem, jaki możesz zrobić dla swoich finansów, jest powrót do gotówki. Przez miesiąc płać tylko banknotami. Zobaczysz, że każdy zakup boli trochę bardziej. I bardzo dobrze. Ten ból to twój najlepszy doradca finansowy, bo kiedy widzisz, jak pieniądze realnie znikają z portfela, zaczynasz wybierać mądrzej. Technologia jest genialna, ale w jednej rzeczy nas oszukała. Odłączyła emocje od decyzji.
Gotówka to twój detektor głupich zakupów. Jeśli coś nie jest warte uczucia, że portfel staje się lżejszy, to znaczy, że nie jest tego warte wcale. Fakt szesnasty. Najcenniejszy zasób, jaki masz, to nie pieniądze, tylko czas. Pieniądze możesz odzyskać, czasu nie. Dlatego każda decyzja finansowa powinna być mierzona godzinami życia, a nie złotówkami. Jeśli coś kosztuje tysiąc złotych, a zarabiasz dwadzieścia złotych na godzinę, to oznacza pięćdziesiąt godzin twojego życia. Czy warto? Czy ten gadżet, ubranie albo nowy telefon naprawdę są warte ponad tydzień twojej pracy? Kiedy zaczniesz przeliczać ceny na czas, wiele koniecznych rzeczy nagle przestaje być koniecznych. Właśnie wtedy zaczynasz rozumieć, że prawdziwe bogactwo to nie mieć wszystko, tylko mieć wolność, by nie musieć wszystkiego kupować. Bo każdy rachunek to nie wydatek pieniędzy, tylko fragment twojego życia, który oddajesz w zamian. I jeśli coś ma kosztować twoje godziny, niech przynajmniej będzie tego warte. Fakt siedemnasty. Niektórzy marzą o bogactwie, inni po prostu rozumieją procent składany. To on jest prawdziwym bohaterem finansów. Jeśli odkładasz dwieście złotych miesięcznie, to po dziesięciu latach masz ponad dwadzieścia cztery tysiące złotych. I to bez żadnej inwestycji. Ale jeśli pozwolisz tym pieniądzom pracować z odsetkami, po dwóch dekadach suma może przekroczyć sześćdziesiąt tysięcy złotych. To nie czary, to matematyka. Właśnie dlatego najbogatsi mówią, nie pracuj ciężej, spraw, by twoje pieniądze pracowały mądrzej. Bo procent składany działa jak kula śnieżna. Najpierw powoli, potem coraz szybciej. Każdy miesiąc zwłoki to stracony etap rozpędu. Zamiast więc szukać kolejnego magicznego sposobu na zarobek, wystarczy zrozumieć ten jeden. Cierpliwość w finansach to nie wada. To sekret, który działa bez względu na dekadę, inflację i modę. Fakt osiemnasty. Najbardziej niedocenianym źródłem bogactwa jest spokój. Ludzie popełniają finansowe błędy nie dlatego, że nie wiedzą, co robić, tylko dlatego, że działają w panice. Gdy rynek spada, sprzedają. Gdy rośnie, kupują. A mądry inwestor robi odwrotnie. Gdy inni się boją, on się uśmiecha. Bo wie, że emocje to największy wróg portfela. Jeśli nauczysz się zachowywać zimną krew, twoje decyzje staną się lepsze niż niejednego eksperta. Wystarczy, że zapamiętasz prostą zasadę. Czas i spokój wygrywają z nerwami i pośpiechem. Pieniądze lubią ciszę, nie potrzebują dramatów ani paniki. Każdy wielki inwestor zaczynał jako ktoś, kto po prostu potrafił poczekać, gdy inni panikowali. To dlatego bogactwo nie wymaga geniuszu, wymaga charakteru. Fakt dziewiętnasty. Najlepsze decyzje finansowe to te, które są nudne. Automatyczne przelewy, systematyczne inwestowanie, planowanie wydatków brzmi jak instrukcja pralki, ale działa lepiej niż tysiąc sprytnych trików z internetu. W finansach nuda to nowa ekscytacja, bo stabilność daje to, czego nie kupisz nawet za milion złotych – bezpieczeństwo.
Gdy masz poduszkę finansową, śpisz spokojniej. Gdy wiesz, że rachunki się zapłacą, myślisz jaśniej. Ludzie szukają adrenaliny w inwestycjach, a powinni jej szukać w życiu. Pieniądze nie są po to, by je ścigać, ale by pozwoliły ci zwolnić. Bo prawdziwa wolność finansowa to nie jacht ani willa. To świadomość, że jutro możesz wyłączyć budzik i nic się nie zawali. Fakt dwudziesty. Największa decyzja, która daje efekt kuli śnieżnej, to ta, że w ogóle zaczynasz. Nieważne, czy to dziesięć złotych, sto czy tysiąc. Liczy się moment, w którym przestajesz tylko myśleć o pieniądzach, a zaczynasz je świadomie kierować. Każdy wielki majątek zaczął się od małego kroku. Jednej decyzji, jednego dnia, jednego przelewu. Bo w finansach chodzi nie o to, żeby mieć więcej, tylko żeby wiedzieć, dlaczego chcesz to mieć. Jeśli dziś zaczniesz, jutro już będziesz dalej niż dziewięćdziesiąt procent ludzi. Bo fortuna nie lubi perfekcji, lubi działanie. Nie czekaj więc na lepszy czas. Zrób pierwszy ruch i pozwól, żeby kula śnieżna twoich decyzji zaczęła toczyć się sama. Bogactwo to nie szczęście, to konsekwencja. Który z tych kroków zrobisz dziś? Napisz w komentarzu. Zaczynamy ruch.